Cześć, witam po krótkiej przerwie spowodowanej lenistwem. Ale z lenistwem trzeba walczyć, walczyć będziemy dzisiaj skutecznie. Także przed nami metoda Wim Hofa, lekkie oddychanie, może trochę jakichś ćwiczeń, a potem wskakujemy, aby się ochłodzić na tej gorącej Florydzie, do beczki pełnej lodu. Także przyjechaliśmy teraz na oddychanie do Baker's Park. Zobaczmy, co się będzie działo. No to zaczynamy od małych ćwiczeń. Jak widzicie, mamy taką, kurde, nawet z tym nie daję sobie radę. Bo ja jeszcze do skakanki to trochę za wcześnie. Dali mi taki przyrząd, żebym się uczył, jak się na skakance skacze. No, mamy fajną grupę. Sporo Polaków, trochę Amerykanów. Tutaj po mojej lewej jest Andrew, który jest specjalistą od oddychania Wim Hofa i od ice bath, nie? Ale zanim cokolwiek, to trzeba trochę poćwiczyć, a ja się uczę skakanki. Ach. Jak się masz?
Dobrze.
Skaczesz, skaczesz. Bo się domy nie będą sprzedawać. Jak się skacze?
Amazing.
Tak?
Super.
Spocona?
Bardzo. Będę dzisiaj z siebie dawać wszystko.
Dobra, czekamy na ten ice bath.
Oh yeah.
Wydaje się proste. Dobrze mieć kamerę i coś tam udawać, że się kręci, bo można kawałek ćwiczeń opuścić sobie pod pretekstem, że przecież ja filmuję. Przecież to jest bardzo ważne. Dają gazy, dają.
Cześć, jestem Bartek i zaraz będę w najlepszej formie swojego życia.
Przywitaj się.
Uwielbiam mieć kamerę przy, przy oczach, jak ćwiczę. <laughs>
Misia gotowa na następną kolejkę?
Are you ready? Yep. Here we go. Round number one. Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. Go with the flow of the breath.
In, out. In, out. Make it circular. Last one. Pull in and let go. All right. One minute breath hold from now. Be in this moment. Let the body do what the body is capable of doing. Recovery breath in. Five, four, three, two, one. Take a deep breath in and hold for fifteen seconds.
Więc mamy taki przyrząd, który kosztuje jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt dolarów na Amazonie. Wypełniamy go do połowy wodą. Ile worków lodu myślisz? dziesięć, piętnaście?
No tak z dziesięć.
dziesięć, piętnaście worków lodu. I jazda! Zapraszamy.
You said hello and I lost my control in just one tiny second. You do to me what I've
Ten program sponsorowany przez Seagate Sun Insurance Agency.
You do to me what I've seen in the movies, but this really happening.
Oh, it's getting there.
My
Robi się zimno. Kochani, czas zanurzyć się w lodzie metodą Wim Hofa. To jedziemy z koksem.
heart an overload. Don't know how this goes.
W pierwszych sekundach ciało przeżywa szok termiczny i zajmuje około dwudziestu do trzydziestu sekund, żeby się trochę przyzwyczaił.
Close to you, so pretty I could die. I can't be close to you, close to you, close to you, close to you,
Uspokajamy oddech,
close to you, close to you.
zwalniamy bicie serca i pytam się, ile czasu już jestem w wodzie. <laughs> Zapomniałem włączyć stopę.
pięćdziesiąt siedem sekund.
cztery, trzy, dwa, jeden. Dwie minuty starczy na dzisiaj.
A word before someone gets hurt, it's just too much to handle. My mind explodes, my bones shaking to the beat of my bleeding heart.
I oddychanie.
An overload, don't know how this
Piękne uczucie. Polecam wszystkim. Aneta, kochanie, trzymaj się.
I can't believe my eyes when I get close to you, close to you, close to you. So pretty I could die. I can't be close to you, close to you, close to you, To you. Close to you, close to you, close to you. Close to you, close to you, close to you. If you're as perfect under the surface, I don't know what I will do. 'Cause
Moja misia wyszła z lodu. Okej, idzie Mirela. Jak się czujesz?
Jestem gotowa.
Jesteś gotowa. Nie pierwszy raz, także powinno być super.
Close to you.
Uff, okej. I can feel it. To zróbmy dwie.
Close to you, close to you, close to you. Close to you, close to you, close to you.
Six minutes.
Ekstremista. Pełna koncentracja.
We lock eyes from across the room.
Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa.
And I'll wrap you up and we play hide and seek.
Frozen.
And I wanna help you reach it, reach your peak. 'Cause you told me that you like to get dirty.
One thing for balance, and then we're gonna have to here. Kakao, kakao.
Going into an ice bath.
You ready? Yep. Exhale.
Take a deep up.
Oh, baby, don't cry. Don't cry. 'Cause there's always
Oh my gosh, I feel like I could stay here forever. There's no pain. You guys know what that feels like to have throbbing pain? Every single moment is a heartbeat. A heartbeat's supposed to bring life. And the heartbeat's been nothing but stabbing pain my whole life.
Sometimes it's just another day to get through. But it's not easy when you're blind from the truth.
Ah.
Oh, darling, let me be your It, 'cause I see it as my call.
Yeah.
Wanna be with you every second I got.
You like it?
Yes, you like
Grass is a little hot. Hot, right? Yeah. Really.
Oh, amazing.
I to było na tyle z dzisiejszych ćwiczeń, oddychania, no i kąpieli w lodzie.
Look at that.
Do zobaczenia następnym razem.
Hollow.